Witam szanowny grono graczy. Słuchajcie, dzisiaj chcę wam pokazać mniej więcej rozgrywkę z Diablo cztery. Jak zapewne wiecie, na BlizzConie ogłosili tą gierkę i właściwie mamy tutaj człowieka przed sobą, Wolfcryer na Twitchu, tak się nazywa, który właściwie gra
Yep. First day.
w demo na BlizzConie, więc powiem szczerze, że stwierdziłem, hej, fajnie będzie po prostu wam pokazać mniej więcej, jak ta gra wygląda.
Seven.
Jeszcze nie jest ewidentnie tutaj dopieszczona, patrząc na wodę, na takie różne elementy, które się no właściwie robi pod sam koniec, jeżeli chodzi o takie szlify.
Definitely looks like this.
Ale chciałem wam zwrócić uwagę na kilka podstawowych kwestii.
Top.
Pierwsza rzecz, no to na pewno rzuca wam się w oczy to, jak gra wygląda, jaki ma styl graficzny.
But that reminds me of
Jest in, inny zupełnie, nie widzicie tutaj żadnych tęcz, nie widzicie tu pastelowych kolorów, a, chociaż gra rzeczywiście troszkę jest podobna.
that that
No jest to rzut izometryczny, jest to Diablo, musi być podobne.
I
Tylko że chciałem wam powiedzieć o tym, że to jest nowy silnik graficzny.
are
Powiedziała tu pani, która przedstawiała na panelu, która przedstawiała gameplay.
that players
Tutaj mamy druida.
awesome.
W Diablo cztery ogólnie będą pię- będzie pięć postaci. Ujawniono druida, barbarzyńcę i czarodziejkę. A jak pytałem was na czacie podczas streamu, który się naprawdę dobrze udał, świetnie było, to rzeczywiście niektórzy wskazują na to, że chcieliby paladyna i amazonkę. Niektórzy mówili o też o nekromancie, właściwie to byłem ja. Zatem ciekawa sprawa. Ale muszę wam jeszcze powiedzieć o jednej ważnej rzeczy.
President can't help it.
Tutaj mamy, mamy nieliniową fabułę, przynajmniej tak to zareklamowali.
I love
Non-linear fabula, fabula.
I why would I not talk?
Mamy nieliniową fabułę, przynajmniej tak to reklamowano, więc będzie tutaj różnie. W zależności jak poprowadzimy naszą postać, to się wydarzy.
So
Ja oczywiście nie oczekuję tutaj jakiejś niesamowitej, skomplikowanej fabuły, to w końcu jest hack and slash, ale jest to hack and slash z otwartym światem.
this is Diablo. Fan
Zatem <clears throat> nie będzie czegoś takiego jak mapa, gdzie klikamy i przenosimy się w dany zamknięty teren, tylko wychodzimy z miasta i jedziemy na koniu przed siebie, czy z kumplem i naparzamy wszystko dookoła.
pretty yeah.
Panele jeszcze trwają obecnie, więc ja wskakuję tam, nagrywam i będę wam, właściwie zrobię wam podsumowujący filmik i opowiem dosłownie o wszystkim, co dotyczy tej gry. A tym ludziom bardzo zazdroszczę. Jak widzicie, jest, są w wiosce i tego nie wiedziałem, nie byłem dosłownie pewny. Nie widzę żadnej drużyny tutaj obok, przynajmniej nie wiem.
I think it's pretty cool. I like it.
I mam wrażenie, że to jest hub, po prostu, że można spotkać innych graczy. Czy to jest dobrze, czy źle? No w pewnym sensie jest, no widzisz, że ta gra żyje, że są ludzie dookoła, ale w pewnym sensie jak wszyscy idą do jednego questgivera, to to jest troszkę dziwne. Tutaj jest kawałek mapy, jak widzicie, ona jest zakryta mgłą. No i wychodzimy tutaj z lokacji, właściwie nie, dalej jesteśmy w mieście. Więc powiem wam, że to jest na żywo. Teraz nagrywamy to, co się dzieje na żywo. I tutaj mamy taki przykład fajny nie wiem, współgranie ze całym środowiskiem. Podobno można się wspinać po różnych skarpach, po różnych murach. To możecie też zobaczyć na głównej stronie Diablo, link po, w opisie pod tym filmem. I właściwie biegają wszyscy po jednym świecie. Nie wiem, czy tu będzie walka z jakimś bossem. Ja bym troszkę to pogłośnił i byśmy może posłuchali, co ten gościu mówi tutaj.
Chat while this happens. So this is a world event where multiple people in the area can just come around and uh, wait for it to show up, and it, it looks like it's got a timer going around it. That's pretty cool. Let you know when it's available, when you can jump into it and get some loot and fight with other players. That's pretty cool.
Okej. Zatem to jest teren, gdzie możemy się spotkać z innymi graczami.
And yes,
Jest tu jakiś timer przy tym wydarzeniu, więc to są takie wydarzenia w świecie, w którym każdy może uczestniczyć. A zatem jest to w pewnym sensie Massive Multiplayer Online Game? W pewnym sensie jest. A zatem to jest bardzo ciekawe, ale to będzie rzutować na to, jak się, jak się będzie grę grać. W sensie będzie zupełnie inny klimat. Nie mówię, że to dobrze, czy to źle, bo trzeba tak naprawdę zobaczyć, jak będzie tutaj rozdysponowany loot, w jaki sposób będzie się po prostu grywać w tą gierkę, czy przypadkiem nie będzie was wkurzać, że tak dużo ludzi biega dookoła was, czy da się zagrać na przykład z, z drużyną, którą sobie wrzucicie do, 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 do drużyny, których zaprosicie. Więc mamy tutaj walkę z, z jednym z bossów. Może pogłośnię gościa i sobie posłuchamy tego, tej demony. Popatrzcie stricte na ten styl graficzny.
so we're gonna send our tornadoes in. That is pretty cool.
Więc widzę, że ten druid się bardzo składnie prze, przeistacza.
Beast, that is our uh, we do have our
Wilkołaka albo niedźwiedziołaka.
uh, boulder that we can throw in every now and then. Like I could get out of the fight right now, throw my boulder over, but we don't have a ton of range stuff. We do have our wolves. Jesus, that hurts.
Nie kojarzy wam się to z Lost Ark, Ashava the Pestilent, gdzie są właśnie takie dynamiczne walki z różnymi bossami w ekipie? No ciekawa, ciekawa sytuacja. Powiem wam szczerze, że fajnie się będzie z kumplami w to grać na pewno. Ale, okej, okay, mamy pierwszą śmierć, śmierć, you have died. Zobaczymy, gdzie on się pojawi w checkpoincie. Czy to będzie w mieście, czy tuż obok walki, ale coś mi się wydaje, że jest, są jakieś miejsca, gdzie goście powstają, na przykład taki cmentarz. Aha, to jest tuż obok. Ale może to też zrobili dla potrzeby dema. Ja w ogóle myślę, że ta gra się zmieni w zupełności, znaczy nie całkowicie, ale dużo elementów, które tutaj widzimy, będzie wyglądać troszkę inaczej. Um, nie wiadomo, kiedy jest premiera. Nie podali daty premiery, to jest chyba najważniejsza informacja dla was. Więc... Ale jak to... No, powiem wam szczerze, że nie wiem, co o tym sądzić. Fajne to jest, że możesz współgrać z innymi, naparzać w Podoba mi się w sumie styl graficzny, taki harsh dość mocno, rodem z Path of Exile. Jednakże myślę, że tutaj te elementy jeszcze zostaną doszlifowane. Um, jeżeli chodzi o drzewko umiejętności, on tutaj tego nie pokazał. Ja muszę wam powiedzieć, że ono bardzo jest podobne do Diablo dwa. Zatem nie jest jakieś rozbudowane. I tutaj jak poniżej, jak zobaczycie, macie jeden, dwa, trzy, cztery, tak jak było w Diablo trzy i lewy klawisz myszy, prawy klawisz myszy. myszy. Ja mam nadzieję, że on pokaże drzewko za niedługo. Ale to jest rzeczywiście zrobione taki miks Diablo trzy z Lost Arkiem, <laughs> coś takiego. Oczywiście możemy tu na koniach biegać. Um, będziemy mieli pewnie do dyspozycji masę mountów, jak znając Blizzarda. Nie, ale no dajcie znać, co wam, czy, czy wam to się podoba. Czy to, co pokazali, jest um, to, na co czekaliście. Oczywiście Diablo dwa Remaster nie pokazali, strasznie się zawiodłem, jeżeli chodzi o to. Ale będziemy musieli dość sporo, dość długo czekać na, na ukazanie się tej gry. Moim zdaniem przyszły rok to, to jest pewnik. Nie ma szans. Chociaż jest grywalne demo, prawda? Ale dalej nie słyszymy właściwie, nie usłyszeliśmy daty premiery, więc myślę, że oni po prostu nie chcą się śpieszyć, będą to szlifować. Um, dużo więcej nie można by powiedzieć. Oczywiście jeżeli chodzi o spele, mamy tutaj podstawowe takie rzeczy jak Ice Bolt widzę, uh, Lightning Bolt, Fireball, uh, gościu tutaj rzuca jakimiś głazami, coś całkiem spoko to wygląda. Barbarzyńca ma takie uderzenie mocne, które atakuje w obszarze. Też dobrze to wygląda, no ale cóż mogę więcej powiedzieć. Nie wiem, patrzę na to i mam wrażenie, że trzeba będzie w to po prostu zagrać, żeby zobaczyć ten feeling, o co chodzi. Okej, gościu upadł, o to mi właśnie chodziło, żeby poczekać do tego momentu i sobie zobaczymy mniej więcej, jak wygląda loot. Okej, czyli mamy rzadkie przedmioty, tam widzę, że jakiś przedmiot chyba. Tutaj mamy skille, jak widzicie. Innymi słowy ranki, cooldowny, posłuchajmy gościa.
Got Grizzly Rage, which puts you to Werebear, and you are granted new Werebear skills. So then we've got Petrify, which is Earth magic. Petrify all nearby enemies, stunning them for five seconds. Damage makes, breaks this effect and deals an additional one hundred thirty-seven to one sixty-eight.
Petrify.
And this skill has an additional twenty-five percent chance to deal crushing blow, deals physical damage.
Czy jak widzicie, tutaj wybieracie po prostu skille, które są pod jeden, dwa, trzy, cztery. Tak to, tak to mi się, tak to wydaje.
And then the hidden one, we don't know what any of these hidden ones are.
Tak, tak mi się wydaje.
Druid actually seems to have their hidden skills everywhere on all three classes, but Druid has Diablo.
I praktycznie wiele, wiele rzeczy nie pokazano tutaj. Tylko kilka skilli, które mają do dyspozycji. No rzeczywiście styl graficzny jest zupełnie inny niż w Diablo trzy.
I mean, this is this is how this game should definitely look.
Jest dużo krwi, dużo trupów.
Do we get the, the Ripping Blade?
Tu mamy amulet, który już ma szansę, żeby hydra powstała i atakowała potwory.
So that uh, shows up every now and then when you attack. See if another one comes up here.
And that'll actually aid us in our fight.
Więc mam wrażenie, że tutaj legendarne przedmioty są rodem z Diablo trzy.
But this is pretty awesome. Show the loot.
Że nie będziemy tutaj liczyć na jakiś turbocraft, takie mam wrażenie, że oni też zostawią to dość uproszczone. Mówię uproszczone w perspektywie, uh, perspektywie Path of Exile.
Oh, we'll put this on too. Esadora's Overflowing Cameo. We've got uh, lightning traps periodically appear around heroes.
Widzę, że mamy te same przedmioty, jak rzadkie, tam legendarne. To jest, to jest okej, nie?
So we've had this before on uh, Barbarian, but we'll replay that.
Ale dosłownie taki sam system, gdzie właściwie zwiększasz tylko i wyłącznie swoje statystyki.
Dealing two hundred seventy-nine damage after two seconds to any of our enemies.
To jest bardzo uproszczony system. Poniżej macie atak, defense, life, gdzie właściwie wam zlicza mniej więcej, jaką macie siłę postaci.
So there's not a lot of legendaries in the game currently, it seems, but what is there?
Pewnie później możecie robić jakiś większy encounter, ale ten system daje mało możliwości tak naprawdę tworzenia różnych ciekawych przedmiotów.
They have pretty cool affixes for the most part. Oh, we both have the amulet. I mean the uh, ring, it looks like, because we're both dropping uh, these hydras, which is pretty cool.
Mówię całkiem poważnie. Um, więc no cóż. Liczyłem na rework, nie na rework Diablo trzy, bo to wygląda jak rework Diablo trzy. Um, w sensie z, nowa odsłona,
I'm sure that's going to be a possibility as far as hybrid classes. You don't know what's going, not as far as like sorceress.
z, no ale taki sam system praktycznie tworzenia postaci, talenty inne, tam umiejętności troszkę inne, różniące się.
I don't think that's going to happen, but I think this is going to go down the same road as D two with its talents, which is pretty cool.
Mm, no i talenty mamy coś takiego. Takie, takie drzewko.
Um, being able to uh, spec into a certain form of the class that you want to play.
Więc to nie jest coś wielkiego. Właściwie to jest bardzo prostolinijne, jak zauważycie.
I think that's a pretty awesome way to do it.
Nie wiem, co później będzie, bo później może być jakiś system, e, nie wiem, nie powiem klas prestiżowych, bo to chyba za dużo powiedziane, ale zdecydowanie coś później, co będziemy mogli rozwijać.
Can we? I can jump down. I bet the uh, the uh, bard can jump that with his three.
Mam nadzieję, że nie paragony, a, ale ewidentnie cholerka, powiem wam szczerze, że boję się. Troszkę się boję tego, co będzie. Oczywiście styl graficzny mnie bardzo zadowala, pomimo tego, że on nie jest jeszcze dopieszczony ewidentnie.
Friend, shape shifting skill, shape
Ale nie wiem, jak to będzie właśnie z tym otwartym światem, jak to będzie, jaka będzie współ, jak będziemy współgrywać z innymi graczami.
Yeah, it looks like runes. Got a Vex and a Dole.
Ach, i runy.
So,
I to mnie cieszy. Słuchajcie, runy, runy dropią.
so as we sockets
A więc są oczywiście sokety w taki sposób. Ciekawe, czy będą... No muszą być słowa runiczne, halo, no.
Vex rune, when you use a healing potion, you activate socket.
Są, Vex mu dropnął. Okej, <laughs> okay, to jest dość wysoka runa. Chyba, chociaż tutaj chyba niezbyt, tak?
And the Dole rune, when active, percent chance for seven seconds.
Dolvex. Ciekawe, czy jakby połączył teraz te dwie runy, to coś z tego by wyszło.
So if we put both of these into this armor, that's going to mean that when we use a healing potion, we gain fifty percent critical seconds.
Sensownego. No. Okej. When you use a healing potion, gain critical strike chance for seven seconds, czyli pięćdziesiąt procent więcej krytyka, krytykara.
Now, I'm sure there's gonna be other interactions besides just when you use a healing potion.
Okej, przy użyciu potki.
I'm sure there's gonna be possibly rune words added and that type of stuff.
No okej, to daje nam pewną, to daje nam pewną jakąś taką małą, drobną wariację itemizacji, jak ja to ładnie powiedziałem.
But runes are back, and definitely something that I am looking forward to.
Tak więc, moi drodzy, no... Hmm.
And uh, I can't, I can't wait for this game launches, or at least goes into beta.
Tam dalej nie możesz zejść, bo tam już nie ma niczego, czy coś? Aha, nie, okej.
I'm sure it's going to have some type Beta, I would assume.
Level drugi. Nie, ładnie to wygląda, powiem wam szczerze, zupełnie inaczej.
Entirely wrong, but that is definitely something I can't ignore.
Zupełnie jest inny, inny feeling. Okej, kochani, o, jak widzieliście mniej więcej, dajcie znać, jak wam się to podoba.
Fight this guy.
To jest, to jest mega istotne. Mm, to jest oczywiście nagrywka z tego, co się dzieje teraz na BlizzConie.
Fighting some
Ja idę przeglądać sobie panele.
destructible uh, environments.
No, dostałem informację, że nie mogę tego restreamować, chociaż mogliśmy dalej cisnąć i oglądać ten gameplay zacny na przykład.
I like that. It's kind of like right but this seems to be better.
Jeszcze jest strona internetowa, którą chcę wam pokazać teraz. Mam tutaj stronę internetową. A oczywiście tu możecie zobaczyć film wprowadzający, który jest naprawdę mroczny. Naprawdę mroczny. E, oczywiście klasy postaci. E, możecie sobie mniej więcej zobaczyć. Barbarzyńca wygląda w taki sposób. Pewnie surowo, prawda? Kojarzy mi się to z E S O, nie wiem czemu, jak patrzę na te wszystkie zbroje. E, czarodziejka. Oczywiście jest to druid i miejsce na dwie postaci, bo będą, będzie pięć postaci przy release'ie. O, nie wiadomo kiedy. Rozgrywka wygląda tak, jak widzieliście, to może nie będziemy tego oglądali. Świat. To jest <clears throat> interesujące, bo świat ma być otwarty. Możemy na koniach się przemieszczać, więc e, odkryj świat gry. Zobaczmy. Mm, więc możemy przechodzić z punktu A do punktu B. Jak bardzo to będzie ograniczone, nie jestem pewny, ale e, jakieś dzikie tereny z Kos Glen. W ogóle to jest po Rosie. Całe eon, może nie całe eony, ale dość spory czas po. Już nie pamiętam dokładnie, mówiono o tym na, na panelu, ale o tym sobie porozmawiamy jeszcze w innym filmie, bo chcę ten cały panel wam przedstawić dodatkowo. Mamy tutaj druida podążającego z wilkami, on może mieć różne pety z tego co słyszałem, w zależności jak go zbudujemy. Tak więc mniej więcej tak wygląda świat gry. Można powiedzieć, że jest zupełnie inna, inna kreska, prawda? O, właściwie zupełnie inaczej to wygląda. Mroczniej. <laughs> Tak bardziej mroczniej. No i oczywiście cała, cały lore. Ja jestem ciekawy, jak mniej więcej cała historia zostanie przedstawiona, bo tutaj jest, jest istotne. Tu widzę, że pustynne tereny suchych stepów. Ech, Avezar. Trucizna, zaraza i rozpacz pożerają ten region jak pleśń. Um, no ładnie to wygląda. Ładnie, w sensie mroczno. Rzeczywiście. Kedżystan. I tutaj mamy masę demonów, które tutaj mają zupełnie inną kreskę. Kompletnie, ale o demonach i potworach porozmawiamy sobie w następnym filmie, jak ogarnę wam panel, który był na BlizzConie. Fabuła. Jeżeli chodzi o Lilith, obejrzyjcie koniecznie film, bo jest bardzo mroczny, krwisty, taki konkret. Więc mroczny rytuał zakończył trwające eony wygnanie Lilith i znów sprowadził ją do sanktuarium. To powinno być tychy. Jej powrót oznacza początek ery mroku i niedoli. I to rzeczywiście może tak być. Przypieczętuj swój los, klikając i dotykając myszy przycisk, zgadzasz się na otrzymanie wiadomości ofert specjalnych od Blizzard Entertainment. Możecie się zarejestrować i dostawać różne oferty od Blizzarda.
I na sam koniec jeszcze chcę wam pokazać artbook, który został praktycznie tutaj wrzucony, szesnaście stron. Tutaj jest um, właściwie taki art, który był pokazywany na panelu. Chodzi tutaj o Lilith i Inarius. Inarius jest to ten anioł, który przypieczętował los ludzkości w pewnym sensie, bo właściwie Lilith to jest matka ludzkości, stworzyła sanktuarium, jest to córka Mephisto, więc całkiem ciekawie to wygląda. Oczywiście dużo krwi, dużo zwłok, bardzo gore jest sam trailer, więc ogólnie zupełnie inny klimat, totalnie bardzo mroczny. Jestem ciekaw, jak się w to będzie ogólnie grać. I same arty różnych przeciwników możecie tutaj znaleźć, jeżeli chodzi o kozły, z którymi walczyliśmy w Diablo jeden również. I one się przewijały właściwie non-stop, jako takie demony. To wygląda naprawdę świetnie. Goatman Fighter Concept dla Diablo cztery. Zatem dajcie znać, kochani, co myślicie na ten temat, e, jakie są wasze wrażenia. Jak dla mnie koncepcja jest całkiem niezła. Styl graficzny też. Boję się o tylko i wyłącznie o tak zwane replayability, czyli innymi słowy całą itemizację, w jaki sposób się buildy robi o, i czy rzeczywiście będzie tam czego szukać. Bo to chyba głównie chodzi o hack and slash, oprócz story. Bo story będę łykał mocno, cały lore, który tutaj będzie przedstawiony, jak najbardziej. No ale jeżeli chodzi o długość spędzenia czasu w tej grze, no to zależy stricte od systemu run, systemu craftu, tego, co będziemy znajdywać, jak się będzie grało, jaki będzie feeling tej gry, bo trzeba rzeczywiście w to zagrać, żeby się o tym dowiedzieć. Dzięki za uwagę, zostawcie lajka, subskrypcję, jeśli chcecie więcej e, takich informacji ode mnie uzyskać. Dziękuję za stream. A było ponad, nie wiem, dwa tysiące sześćset osób może, coś w tym stylu, już sam nie wiem, muszę zobaczyć sobie na podsumowanie, jak się wyświetli. E, to było zaskakujące, no ale było naprawdę fajnie i pozytywnie. Tak więc dzięki za uwagę, zostawcie lajka, suba, jeśli chcecie więcej. Trzymajcie się, hej.